Papier jest to wyprostowana dłoń ze złączonymi palcami. Nożyce są to dwa palce, czyli palec wskazujący i palec środkowy oraz kamień, dłoń złożona w pięść.
Jankes, witam w kolejnym odcinku Weekendu z Jankesem. Tym razem zrobimy to w klubie, a głównymi bohaterami będą, proszę bardzo, jest papier, są nożyce i jest oczywiście również poszedł kamień. Jesteśmy na eliminacjach do Mistrzostw Polski w papier, nożyce, kamień. Zapraszam. Cały czas jestem w szczecińskim klubie Pinokio na eliminacjach do Mistrzostw Polski w papier, nożyce, kamień. Ze mną Kung Fu Panda, który jest po e, swojej kolejnej rozgrywce. W pierwszej wygrałeś, przegrałeś?
Przegrałem.
A w drugiej?
Wygrałem.
Aha, no dobrze. E, zacznijmy od twojego stroju, bo naprawdę wyglądasz wyśmienicie. Czy, czy taki strój pomaga e, w tych zawodach?
Koleżanka się nie wystraszyła, ale kolega tak.
A jednak.
No się akurat udało.
A ty zawsze chodzisz na co dzień też taki jesteś ubrany?
Czasami tylko.
Okej, czy to są twoje pierwsze mistrzostwa, czy po raz drugi do, do, podchodzisz do tego?
E, dopiero pierwszy raz jestem tutaj, ale fajnie jest.
A gdzie się uczysz? Skąd ty jesteś?
Akademia Morska w Szczecinie.
Czyli wariaci.
Tak.
No dobra, y, powiedz mi, jak się przygotowywałeś y, do, do mistrzostw?
E, nie przygotowywałem się, tylko wystarczy wypić piwo.
Aha, to jest y, sposób na to, by, by wygrywać, tak?
Tak, i trzeba się patrzeć przeciwnikowi w oczy.
No dobra, okej. Ym, naprawdę pięknie wyglądasz. Powiedz mi, a jeśli y, nie powiedzie ci się, przegrasz, to, to popełnisz y, seppuku?
No, drewnianym trochę ciężko by było, by, bardziej by bolało.
A, to jest jakaś imitacja, to jest, a możesz może wyciągnąć swój mieczyk?
Tak mogę. To jest akurat do treningu. Drewniana, drewniana imitacja miecza, więc to jest tak bezpieczniejsze dla reszty.
Proszę bardzo, tak to wygląda. O, okej. Jakby coś, to ja ci zawsze mogę pomóc popełnić seppuku, wiesz, jakby co.
Ale to się nie da wbić, możesz spróbować.
Nie, no dobra, próbuję. Nie da rady.
Nie, nie da.
Dobra, ale naostrzymy, to na pewno sobie poradzimy. Dziękuję bardzo. Za chwilę wracamy do mistrzostw papier, nożyce, kamień i miecz. No.
Cały czas trwają eliminacje do Mistrzostw Polski w papier, nożyce, kamień. Jesteśmy po kolejnej rozgrywce. Kto wygrał? A! Jaki masz patent na to, by wygrywać z takimi, yy, powiedzmy, porządnie zbudowanymi facetami?
Porządnie, patrzyłam mu prosto w oczy i wiedziałam, co mówi, co by chciał pokazać.
A ty jaki masz patent, żeby wygrywać?
Na razie żadnego, bo przegrywam wszystko.
Przegrałeś i miałeś ochotę krzyknąć sędzia Kalosz? E, nie, nie miał. A tobie?
Krzyknęła już za pierwszym razem.
Panie sędzio, jak, te, jak ta rozgrywka wyglądała? Było, było równo, ostro? Na noże, na, na, na nożyczki?
Tak jak widać, pierwsze dwa sety były wyrównane, no a w trzecim, w trzecim secie już koleżanka zwyciężyła i to zmiażdżyła przeciwnika, tak można powiedzieć. No, tak jak mówiła, psychicznie go wykończyła, patrząc mu, patrząc mu w oczy.
No dobra, okej. A jaki patent na kolejną rozgrywkę, by wygrać?
Ym, wiesz co, będę musiała się zastanowić, chyba pięć łyków Red Bulla i lecę dalej.
Okej, dobra. A powiedz mi jeszcze a propos sędziów, wy się też jakoś przygotowujecie do, do mistrzostw specjalnie?
Naturalnie, naturalnie. Przygotowujemy się na kilka dni przed turniejem. Specjalny filmik nagraliśmy i każdy oglądał go sobie i ćwiczyliśmy razem w grupie, jak, jakby to pokazywać i zapisywać. Tak, każdy ma swoje jakieś techniki. No, tak jak widać, ja tutaj stawiam kreski, no i potem dodaję i wpisuję.
No cóż to właśnie mamy na, to, na tej karteczce? Możesz powiedzieć?
No tu jest weryfikacja, mój podpis, no i zawodnicy patrzą, czy wynik się zgadza, podpisują się, tu są ich nazwiska, który mecz, która grupa, no a tu są moje notatki, wyniki, nie? No i tutaj, tak jak widać, pierwszy, drugi, trzeci set, no i wynik w setach.
Okej, dobra. A można dostać żółtą kartkę albo czerwoną za coś?
Można, ostrzeżenie można dostać za opóźnianie znaku lub za jakiś niewyraźny znak lub wymyślony przez siebie. Dwa ostrzeżenia na zawodnika.
No.
Wtedy po dwóch ostrzeżeniach są odejmowane punkty.
Dobra, dziękuję. Rozmawiałem z sędzią Nie Kalosz i z fajnymi zawodnikami. Powodzenia. W końcu ktoś porządnie ubrany w weekendzie z Jankesem. Ten gentleman to e, Rafał Polak, główny organizator i pomysłodawca Mistrzostw Polski w papier, nożyce, kamień. Dobrze powiedziałem?
Zgadza się, bingo.
Rafał, e, gratuluję imprezy po pierwsze. Po drugie, kiedy to się urodziło w twojej głowie?
To urodziło się w mojej głowie w zeszłym roku. Stwierdziliśmy sobie, że z kolegą nie wiedzieliśmy jeszcze na kebaba czy na pizzę i nie wiedzieliśmy, jak to rozegrać. Stwierdziliśmy, że zagramy w papier, nożyce, kamień. Zagraliśmy, jak dobrze pamiętam, to wygrałem. A jako że lubimy tutaj organizować w Szczecinie imprezy niekonwencjonalne, nieszablonowe, to od razu Mistrzostwa Polski i cóż, no działamy, tak?
Ale z tego co wiem, w dwa tysiące dziesiątym roku też były Mistrzostwa Polski w papier, nożyce, kamień, ale to nie, nie były organizowane przez was, tak?
Nie, dokładnie. W zeszłym, w poprzednich latach kiedyś ogółem były organizowane już Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Świata. Przyznam się szczerze, że dowiedziałem się o tym dopiero po tym, jak stwierdziłem, że taką imprezę zrobię. Google podpowiedziało już po czasie, tak? No ale w zeszłym roku zrobiliśmy coś takiego w Szczecinie, jako pierwsza edycja organizowana przez moją osobę tutaj i ludzi ze Szczecina. W zeszłym roku to organizowaliśmy jako klub uczelniany A Z S Z U T w Szczecinie.
I wtedy była pierwsza edycja, na której wzięło udział około siedemdziesięciu osób z całej Polski. Przyjechali zawodnicy z Krakowa, Opola, Gdyni, Poznania, Warszawy. No już nie chcę wymieniać, bo przyjechało się naprawdę, zjechało się naprawdę bardzo dużo osób. No i tak to wyglądało.
W dwa tysiące trzynastym eliminacje mają miejsce w wielu miastach, prawda?
Tak, dokładnie. W tym roku lecimy, na, jesteśmy na szeroko, na dziesięciu miastach w Polsce. Od zachodu po wschód oraz od północy po, y, na południe, tak? Żeby powiedzieć alfabetycznie. Y, Białystok, Gdynia, Kraków, Lublin, Opole, Poznań, Szczecin, Warszawa, Wrocław, Zamość. Y, w tym momencie rozgrywamy się te eliminacje, jesteśmy w Szczecinie. Y, I z tych eliminacji wyłaniamy najlepszych. I najlepsi spotykają się tutaj za tydzień w Szczecinie na finale Mistrzostw Polski w papier, nożyce, kamień.
Ale masz taką informację w głowie, taką, taką wiedzę, że są Mistrzostwa Świata, tak? Są Mistrzostwa Świata organizowane gdzieś, gdzieś?
Obecnie nie. Wiem, że były, były kiedyś, bodajże w dwa tysiące ósmym roku yy, zaprzestali tej, zaprzestali tej idei. Były organizowane w Kanadzie, tam ponoć ludzie wygrywali grube pieniądze. No na razie nie jesteśmy jeszcze na takim etapie, ale, ale jest to, jest to, jest to rzeczywiście temat w grze, tak?
Laską marszałkowską zgłaszam, że czas na krótką przerwę. Za chwilę opowiemy o szczegółach, na czym polegają te mistrzostwa i na czym polega gra papier, nożyce.
Kamień.
Ciąg dalszy weekendu z Jankesem podczas eliminacji Mistrzostw Polski w papier, nożyce, kamień. Rafał Polak. Rafał, y, może ktoś się znajdzie, kto nigdy w to nie grał, nie wie, o co chodzi. Papier, nożyce, kamień. Na początku, na czym to polega?
Wydaje mi się, że jedyna taka osoba, która mogłaby tego nie znać, to ktoś, kto nie był dzieckiem, bo tej gry uczyli nas od dziecka, od małego. Prosta gra na logikę. Yy, mamy trzy gesty, które możemy pokazywać ręką. Pokazujesz w tym momencie kamień, tak? Czyli jest to dłoń złożona w pięść. Drugi gest to jest to papier, czyli płaska dłoń z rozłożonymi palcami oraz nożyce, czyli wyciągnięte palce środkowy oraz wskazujący, tak? No i e, każdy z gestów jest zależny od drugiego. Papier e, zakrywa kamień, czyli z nim wygrywa, e, a za to jest cięty przez nożyce, przegrywa z nożycami, tak? No i oczywiście nożyce tępią, e, fu, kamień tępi nożyce. Dobrze, kamień tępi nożyce.
Tak.
No i gra.
Tak. Y, podczas rozgrywek są dwie osoby, no i sędzia. No i co dalej?
E, zaczyna się od tego, że wymyśliliśmy też w zeszłym roku oficjalne przywitanie Mistrzostw Polski. Przed każdym, przed każdym meczem sędzia i zawodnicy przywitają się z sobą. Papier, pięć, papier pięć, nożyce, kamień. I pyk.
To jeszcze raz. Pipiona.
Kołderka, nożyce i cegiełka.
Aha. Bardzo ładnie. No i co dalej? Y, ile trwa rozgrywka?
Rozgrywka trwa do dwóch wygranych setów, do jedenastu punktów, z uwzględnieniem zasady do dwóch punktów przewagi, tak? Czyli w przypadku, kiedy jest jedenaście dziesięć, to gramy dalej do dwunastu dziesięć lub też wyższych wyników.
System jest pucharowy, czyli każdy jakby z każdym? Działa.
Zaczęliśmy rozgrywkę tak, w każdym mieście były rozgrywane, rozgrywane to w zależności od ilości zgłoszeń, ale na pewno zaczynamy od rozgrywek grupowych, gdzie każdy gra z każdym, grupy są minimum, yy, dzisiaj mamy około sześcioosobowe, tutaj każdy gra z każdym, no i potem wychodzą yy, najlepsi, yy, w tym przypadku tutaj dzisiaj po pięć osób i też inne najlepsze, w każdym bądź razie grają potem systemem pucharowym, tak? Czyli najpierw grają, eliminują się w grupie, walczą o najlepsze miejsca w grupie, a potem rozstawiają się w drabince i walczymy o miejsca jeden trzydzieści dwa.
Oprócz splendoru, sławy, tytułu, co jeszcze można zdobyć podczas Mistrzostw Polski papier, nożyce, kamień?
E, no z pewnością są to wizyty w zakładach pracy, tak, bo to bardzo ważna rzecz. E, a tak na serio główną nagrodą jest, znaczy jest nagroda o wartości tysiąca złotych. E, gruba, gru, gruba sprawa, tak. E, chcemy, aby to była w stu procentach gotówka, ale, ale być może zobaczymy, załatwimy jeszcze coś takiego sponsorów, będzie na pewno wartość o wartości tysiąca złotych i zwycięzca, nie, tutaj mistrzostw Polski, no nie będzie zawiedziony, tak? W każdym mieście ogółem staraliśmy się o to, żeby każda osoba, która przyszła, została czymś obdarowana, tak samo jest u nas, tak samo z finału, który będzie tydzień, nikt nie wyjedzie tutaj z pustymi dłońmi.
Dobra, Rafał, mam jeszcze jedno pytanie, czy zmierzysz się ze mną?
A umiesz?
No, postaram się.
No dobra, nie ma problemu.
To za kilka chwil na pewno zmierzymy się z głównym organizatorem Mistrzostw Polski, Papier, Nożyce, Kamień. Teraz jeszcze co? Było tak, tak i tak. No i mamy to.
Siedzi.
Jarek to jest potęga, Jarek najlepszy jest, Jarka trzeba szanować, Jarek jest...
The best.
Wszystko się zgadza. Jarek Piesik, mistrz Polski w Papier, Nożyce, Kamień w dwa tysiące dwunastym roku. Czy w tym roku też wygrasz?
Yy, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Mam yy, duże parcie na zwycięstwo, ale wiadomo jak jest, duża konkurencja, już przegrałem, mam gorsze wyniki niż w zeszłym, dwie, dwie porażki, także może być ciężko, może być ciężko.
<laughs> Może być ciężko. A jak było w tamtym roku? Że co, wpadłeś tak po prostu z, z ulicy, z marszu i wygrałeś?
To jest ciekawa historia, moich dwóch kolegów e, zaprosiło mnie znaczy, na, na, na ten e, turniej, po czym sami nie przyszli, zostałem sam. No i jakoś tak wyszło, że wypiłem dwa browarki i jakoś, prawda, dotrwałem do końca, bo w tej grze jest e, jednak najważniejsza psychika, mi się wydaje. Dotrwać do końca, walczyć do końca, no i wtedy można być mistrzem tak jak ja.
Ale jak ty to właśnie robisz, co? Siadasz naprzeciwko, powiedzmy, masz faceta albo kobietę. Czy, czy to jest ważne właśnie, z kim grasz? Czy to jest kobieta czy mężczyzna?
Wydaje, tak, wydaje mi się, że najtrudniejsi przeci- przeciwnicy to są osoby chaotyczne. Yy, trochę, trochę...
Czyli ja.
Na przykład, na przykład, to jest nie, nie, nieprzewidywalne, to, to pewnie się odbywa na jakimś poziomie telepatycznym, mi się wydaje, że yy, yy, mózg zapamiętuje pewne sekwencje i po, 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 powiedzmy po trzech, czterech ruchach już możemy zobaczyć, jak gra przeciwnik, ale i zwracamy uwagę na to i przeciwnik obserwuje nas, prawda? I najgorsze są osoby, które jakby nie grają schematami, e, są takie, no nie wiem, roztrzepane, ro, rozwalone trochę. Najtrudniej było mi ostatnio wygrać właśnie z człowiekiem, który był ostro, ledwo pijany był po prostu, ledwo pokazywał, zmęczony, ale właśnie był najtrudniejszym przeciwnikiem, prawda?
Zmęczony był.
Czyli w tej grze taki chaos to potęga. Ja mogę, mogę skrócić w dwóch zdaniach.
Czyli jednak powiedzmy, siadasz tak i myślisz sobie, dobra, teraz jadę swoim schematem, będę jechał, nie wiem, kamień, później papier, później nożyce. Yy, masz jakiś konkretny schemat?
Nie, nie, nie. Schematu, schematu nie mam.
Jednak, jednak nie, jednak człowiek.
Jedyny, jedyny taki, często zaczynam od kamienia, po prostu pierwszy, pierwszy, pierwszy cios kamień, a później to już obserwuję, właśnie to jest na tym mówię, obserwujemy, ro, ro, robimy te ruchy, wycz, wyczuwając przeciwnika.
W jaki sposób przygotowujesz się w domu?
Nie, w domu w ogóle się nie przygotowuję. To jest taka Na papier, kamień, nożyce gram tylko tutaj, ale też co, co ciekawe, jak sobie grałem ze znajomymi później po tym turnieju, to, to często przegrywałem, prawda? Czyli to jest jakaś chyba kwestia zmobilizowania się na ten moment, skupienia, no i, i takiego chęci zwycięstwa, nie? I to pomaga.
No dobra, mówisz, że masz ciśnienie na zwycięstwo, niech się uda. Poczekaj, powodzenia, jak to było? Tak, tak i tak. No, dzięki.
Dzięki za rozmowę.
Powoli kończymy nasze spotkanie podczas eliminacji Mistrzostw Polski w papier, nożyce, kamień. Uwaga, tak, tak, tak. Rafał Polak, organizator, Pszczoła, czyli yy, sędzia Kalosz.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Yy, ma, mam coś dla ciebie. Zobacz. Chciałem cię przekupić, no, żebyś dobrze liczyła.
Dobrze.
Dobra, oddawaj, za mało. <laughs> Dobra, okej. Sędzia niech będzie przekupiony, dobra, schowaj sobie gdzieś tam. Tutaj mamy, o, okej. Dobra. Yy, to co, wpisujemy. Jest Jankes z jednej strony, jest Jankes, jestem Jankes, tu jest Rafał. I do ilu gramy? Jak to teraz będzie, proszę pani?
Gramy sobie do pięciu z dwupunktową przewagą.
<laughs> Ty, łobuzie.
Gotowy jesteś? Jadę cię jak żabę.
No dobra, okej. <laughs> Chyba ty! jeden zero! jeden zero?
jeden zero dla Jankesa.
Bardzo dobrze.
Dobra, lecisz.
Organizator przegrywa. <laughs> Nie, to już żebym się śmiał. Okej, jedziemy dalej, no. A.
Trochę szybciej.
dwa zero, dwa zero, le, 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 le. Kończymy powoli. Dobra. Rafałek, nie denerwuj się, wiesz. <laughs> Dobry jestem, no. No. A, dwa jeden, dobra. E, tam niech ma jeden.
Raz, dwa, trzy. Dzięki, dwa, dwa.
dwa dwa, dobra. <laughs> Uwaga.
Raz, dwa, trzy.
A, ty zakryłeś mnie. Papier to był? trzy dwa. Raz, dwa, trzy. Trzy, trzy. <laughs> Uwaga, cztery, trzy. Uwaga, kończymy.
Z wrony sokoła nie zrobisz, dzięki.
Pięć, trzy, przegrałem! Jak mi tu mi liczyłaś, no?
Już ci oddaję pieniądze.
Oddawaj te pieniądze! Sędzia, dajcie spokój. Dobra, okej, ale z robotem na pewno byś nie wygrał.
Jak nie?
Zobaczcie na koniec, jak człowiek gra e, z robotem. E, na dziś to wszystko. Tak i siak, byliśmy na eliminacjach do Mistrzostw Polski w papier, nożyce, Jankes. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym weekendzie z Jankesem. Pa!